Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pomyślałam, że nagram dla Was haul, dlatego że może nie mam tych rzeczy dużo, ale mam takie swoje perełki na jesień, także bardzo chętnie się nimi z Wami podzielę. W ogóle zrobiłam sobie dzisiaj kłosa, tak mi się spodobał u dziewczyn i pomyślałam, że no dobra, spróbuję, zobaczę jak mi wyjdzie. No nie jest idealnie, ale to zawsze coś innego niż rozpuszczone włosy, także zobaczymy. No i nie trzeba było ich suszyć ani prostować, więc o tyle plus. Także może przejdę od razu do rzeczy. Mam trochę ubrań i może zacznę od największej rzeczy w zasadzie. I będą to kozaki. Kozaki są z Lasockiego. I ja na zimę w ogóle najbardziej lubię oficerki i dlatego takie buty kupiłam. I to są takie zwykłe, zwykłe czarne oficerki. To są dla mnie najlepsze buty na zimę, dlatego że są płaskie. One tutaj jeszcze mają taką podeszwę, mam nadzieję, że się nie będą ślizgać. No ale tak jak mówię, takie zwykłe oficerki moje już się zniszczyły, które miałam w tamtym roku i dwa lata temu. Także, także stwierdziłam, że przydadzą mi się nowe i te mi się spodobały. Co prawda no bez szału, ja lubię buty lakierowane, ale w tym roku jakoś takich nie znalazłam, także... Także będą takie. Bardzo mi się podobają i one były w zasadzie bardzo drogie, bo kosztowały trzysta pięćdziesiąt złotych, ale tam jakaś promocja jeszcze była, um, jakieś kupony rabatowe czy coś tam, także, także skorzystałam z tego. Drugie zakupy może Wam pokażę, zakupy z Zary, z których jestem bardzo zadowolona, dlatego że znalazłam to, czego szukałam, chociaż nie do końca. Pokażę Wam szalik, w którym się zakochałam. Jest po prostu przepiękny. On jest taki szary, z takimi żółtymi dodatkami. Piękny, jest w ogóle strasznie miły i tak mi się spodobał i myślę, że, że pasuje mi, będzie taki fajny na zimę, na zimę, na, na, na jesień. Bardzo ładnie wygląda, także bardzo mi się spodobał. On kosztował chyba osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jakoś tak, no nie był najtańszy, ale jest strasznie miękki i taki milutki na zimę. Ja bardzo lubię takie rzeczy, żeby tak się właśnie opatulić, żeby było ciepło, a z drugiej strony, żeby były luźne, żeby nie dotykały mi szyi, bo ja nienawidzę, jak coś dotyka mi szyi i brody, <laughs> także, um, także ten szalik w ogóle widziałam na stronie Choies, że jest albo taki sam, albo bardzo podobny, także... Także jeżeli jesteście zainteresowani, to można tam znaleźć bardzo podobny szalik. Nie wiem jak z jakością, ale, ale ten mogę bardzo polecić, bo jest super, naprawdę. Chociaż w ogóle szukałam takiego szalika, który jest z jednej strony w kratę, taką, nie wiem, czerwoną, niebieską albo coś takiego, a z drugiej strony w taką pepitkę jakby biało-czarną. Nigdzie nie znalazłam, naprawdę. Ja widzę ciągle, że dziewczyny <laughs> mają, wszędzie mają te szaliki, a ja nie potrafiłam nigdzie takiego znaleźć, także, także zdecydowałam się w końcu na ten i już więcej szalików nie szukam. Jeden wystarczy. I druga rzecz, z której też jestem zadowolona, chociaż uważam, że była bardzo droga, bo to jest sweter. Ja stwierdziłam, że kupię sobie w tym roku taki sweter, który będzie mi się bardzo podobał, taki jaki chcę, taki właśnie w warkocze. I znalazłam sweter idealny właśnie również w Zarze. On jest taki dosyć długi i jest taki fajny, bo on nie jest aż tak bardzo przezroczysty, co prawda no on ma takie, takie luźne powiedzmy te warkocze, ale on nie jest przezroczysty i bardzo mi się spodobał, dlatego że mam wrażenie, że to jest właśnie sweter idealny taki na zimę. On będzie ciepły, jest długi, fajny. Także takiego właśnie szukałam i już nie będę szukała po prostu innego. Mam jeden, z którego <laughs> jestem zadowolona i on kosztował sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, no tak jak mówię, no nie mało, ale, ale jako że będę miała taki jeden, to, to myślę, że mogłam sobie na niego pozwolić i tak jak mówię, nie będę już szukała więcej, dlatego że czytam teraz książkę o minimalizmie. Może jeden wystarczy, także, <laughs> Przechodzimy do następnej rzeczy. W Reserved kupiłam bardzo fajną koszulę. Znaczy bardzo mi się podoba. To jest taka, taka koszula flanelowa w takim pięknym kolorze. Bardzo mi się podoba. Ona ma w ogóle tutaj jeszcze takie łatki. One nie są, one są bordowe bardziej, a nie takie czerwone jak w kamerze. E, tutaj ma też takie dodatki, ale jest w ogóle fajnie, fajnie długa. E, także zakrywa nam pupę, ewentualnie można ją, nie wiem, do leginsów założyć nawet, ale przepiękny kolor ma, bardzo mi się podoba. Jest taka ciepła, bo jest taka flanelowa. Także mam nadzieję, że ani się nie skurczy, ani nie zmecha w praniu, ale jak na razie jest rewelacyjna. I ostatnia rzecz z ubrań, z której jestem bardzo zadowolona, bo ja się zakochałam już w niej dawno temu. E, I będzie to bluza. Bluza ze strony Pakamera. I no to jest bluza, w której widzieliście mnie już w zasadzie, bo ja w niej jakiś filmik chyba nagrywałam. Ale strasznie mi się podoba, dlatego że ona ma taki szeroki dekolt i ona tak fajnie opada na ramię. Oczywiście możemy ją sobie założyć tak i ona po prostu tutaj jest trochę luźniejsza, ale można ją też właśnie tak na ramię opuścić sobie. Jest taka... Jest trochę szeroka, to był jeden rozmiar i ona jest trochę szeroka, nie, nie przylega ładnie do ciała, ale mimo to bardzo mi się podoba, dlatego że jest taka ciepła, fajna. I ona jest y, z firmy One Mug a Day chyba, coś takiego. Podlinkuję Wam na dole, bo nie do końca pamiętam, tutaj nie ma też żadnej metki. Ale zakochałam się w tej bluzie i jak tylko mogę, to ją noszę, uwielbiam ją. Strasznie mi się spodobała i cieszę się, że w końcu się zdecydowałam i zamówiłam ją w końcu, to też było na jakieś tam właśnie mm, rabaty z gazet. Na Pakamerze też wtedy było dwadzieścia procent chyba. No i w zasadzie ostatnie zakupy to już będzie, powiedzmy, kolorówka. Widzę, że dużo mam lakierów do paznokci. To już Wam pokazywałam w jakimś vlogu. Kupiłam lakier z Essie i to jest Exotic Liras. I przyniosłam tutaj też Watermelon, żeby Wam pokazać, jakie one są do siebie podobne, bo one naprawdę są bardzo podobne, ale... Ale ten Exotic Liras, jak widać, on jest taki troszkę ciemniejszy, trochę bardziej tak jakby malinowy, chociaż nadal uważam, że Watermelon to jest najpiękniejszy kolor na świecie i mimo tego, że ten jest podobny, no to... No nie wiem, oba, obydwa są bardzo ładne, ale Watermelon myślę, że zawsze będzie moim ulubionym kolorem. I może Wam pokażę jeszcze, kupiłam w Superfarmie. Nie wiedziałam w zasadzie, czy na pewno to chcę, czy nie chcę, dlatego że ja jestem freakiem, <laughs> jeżeli chodzi o balsamy do ust. Ja uwielbiam balsamy do ust i zawsze jak wychodzi coś nowego albo jak mam wrażenie, że coś mi nie pasuje, to ja bardzo chętnie kupię sobie nowy i przetestuję i zobaczę, czy będzie może lepszy niż te wszystkie, które mam. I zdecydowałam się w końcu na ten balsam z Nuxa. Ja miałam ten w takiej wersji w sztyfcie i muszę Wam powiedzieć, że ta jest o niebo lepsza. To jest w ogóle zupełnie inny produkt, mam wrażenie. Jeżeli się zastanawiacie, to w ogóle nie kupujcie tamtego. To jest produkt rewelacyjny. On teraz był jeszcze w takiej wersji limitowanej na urodziny. Także on ma takie fajne, kolorowe nakrętki. Ja wybrałam taki niebiesko-turkusowy, powiedzmy. A jeszcze była różowa i żółta, z tego co pamiętam. Także um, bardzo fajny produkt, bardzo mi się podoba. No i zdecydowałam się i bardzo mile zaskoczona byłam przy kasie, dlatego że był na promocji. Także nie zapłaciłam za niego, nie wiem, ponad czterdzieści złotych chyba tyle kosztuje, tylko tam dwadzieścia kilka, także mm, bardzo byłam zadowolona.
E, druga rzecz, powiedzmy, <laughs> pokażę Wam takie pojedyncze rzeczy, które kupiłam. Gdzieś tam kupiłam konturówkę z Sephory w kolorze zero pięć Native Nude. To jest taki bardzo um, taki naturalny kolor, on jest w takim, takim zbliżonym kolorze do moich ust, ale on nie jest taki jasny, więc myślę, że będzie fajnie wyglądał, dlatego że no będzie tak fajnie podbijał kolor ust, ale nie robił ich takich trupich i takich bladych strasznie, także, mm, także tą y, kredkę kupiłam też na jakiejś promocji. No normalnie kosztuje, nie wiem, dziewiętnaście piętnaście złotych, także bardzo fajny produkt. Y, Kolejna rzecz, również pojedyncza miniaturka, to będzie pigment z Maca. Ja mam ten pigment w kolorze Naked. Ja już y, bardzo długo chciałam ten pigment wypróbować, ale uznałam, że mam wanila i on mi starczy chyba do końca życia, bo tego jest tyle. Mimo tego, że na przykład potrafię <laughs> używać tego codziennie, to, to on się i tak w ogóle nie zużywa. Także bardzo się cieszę, że MAC wypuścił takie miniaturki. Pigmenty były w różnych kolorach, były też miniaturowe błyszczyki, dwa tusze do rzęs właśnie, takie miniaturki. Także super pomysł, tym bardziej, że ten pigment i tak wystarczy na lata. No to jest niby mniejsze opakowanie, ale tego tu jest tyle, że ja nie wiem, kiedy ja to zużyję. I tego tutaj jest dwa i pół grama. Także kolor jest przepiękny. Bardzo mi się podoba, także no zdecydowałam się, bo kiedyś, kiedyś bardzo chciałam i w końcu miałam okazję go kupić. I ostatnie zakupy, jakie mam, to zakupy z Rossmanna. Skorzystałam z tej promocji jeden plus jeden, że kupujemy jeden kosmetyk i drugi dostajemy tam, nie wiem, za grosz czy za darmo. I wybrałam sobie mm, najpierw tusz z Maybelline, to jest jakaś nowość, Colossal Go Extreme Leather Black. Chciałam go bardzo wypróbować, dlatego że spodobała mi się bardzo szczoteczka. Nie wiem, jaki będzie, nawet nie czytałam recenzji, no nic kompletnie, po prostu spodobała mi się szczoteczka, że ja tusze z Maybelline raczej lubię, raczej się u mnie sprawdzają, także pomyślałam, że wypróbuję chętnie. I do tego wybrałam sobie lakier również z Maybelline Super Stay seven Days. Nigdy ich nie miałam, a zawsze mi się bardzo podobały te kolory. Nie wiem, co one mają w sobie takiego, ale, ale zawsze chciałam wypróbować i tylko czekałam na jakąś promocję, aż będzie i będę mogła sobie kupić i je przetestować. Także zobaczymy, czy utrzymują się siedem dni, jak w ogóle, jak się w ogóle sprawdzają, czy nie odpryskują. Także nie wiem, jeszcze go nie używałam, ale zobaczymy. I kolejna rzecz, którą bardzo chciałam, tak mnie naszło na szary lakier. I znalazłam taki lakier w Miss Sporty i od razu nim <laughs> malowałam też paznokcie i muszę powiedzieć, że bardzo mi się podobają. Strasznie, strasznie fajnie szary wygląda. Um, I tak, to jest Miss Sporty kolor cztery jeden dziewięć jeden, a ten, który wybrałam z Maybelline, to jest... Hmm, hmm, Rose Poudre sto trzydzieści, coś takiego. Ja po francusku nie mówię, więc lepiej może nie mówić. W każdym razie ten lakier z Miss Sporty to nie jest taka fajna konsystencja jak w lakierach Essie na przykład. Nie malowało mi się nim tak łatwo, ale mimo wszystko szybko wysycha, co, czego jestem zaskoczona i fajnie kryje dwie, dwie warstwy. Także jestem bardzo zadowolona, dlatego że mała buteleczka, nawet jeżeli coś się z nim stanie albo mi się znudzi, no to zawsze, to zawsze mniej żal niż takich, nie wiem, większych lakierów albo jakichś z Essie.
E, jeżeli się właśnie znudzą. I do tego wybrałam sobie tusz z Lovely Pump Up Mascara, Curling Pump Up. Ja uwielbiam tą maskarę i zawsze ją kupuję na promocji, jak jest także, ponieważ one są bardzo podobne cenowo, bo tam chyba siedem czy osiem złotych kosztują obydwa te produkty, także zdecydowałam się i chociaż mam tuszy i, i powinnam je pozużywać, ale zawsze na promocjach <laughs> kupuję tusze, bo to u mnie najszybciej się kończy. A tak jak mówię, no ten tusz uwielbiam i zawsze go kupuję na takiej promocji, bo się u mnie sprawdza. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam jeszcze w Rossmannie, to jest, to jest herbatka Rooibos Waldbeer-Vanille. Nie wiem, jak to się czyta, to jest chyba po niemiecku, więc mm, przeczytam wam, co jest tutaj. Aromatyzowana herbata z rooibos o smaku owoców leśnych i wanilii. I pomyślałam, że w końcu kupię tą herbatkę. Ja już tak chodziłam, to chodziłam tak przy nich i tak mówię, a ja tam wolę swoje herbaty takie zielone, sypane. I mówię, ja wiem, czy to warto, ale ponieważ tyle już o tych herbatach mówi, to pomyślałam, że muszę wypróbować. Um, i, I zobaczymy. Jak na razie powiem szczerze, że jestem zaskoczona smakiem, dlatego że tego się nie spodziewałam. Um, no ale herbata jak herbata. No zobaczymy, jak będzie dalej, czy kupię kolejne opakowania, czy, czy coś mnie skusi, czy nie. Ale kupiłam na próbę, także mam w końcu się przekonam. I to by było wszystko. Mam nadzieję, że haul Wam się podobał. Dajcie znać, co Wy kupiliście fajnego może na jesień albo w tym miesiącu. Ja się z Wami żegnam i bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!